Kolorowe jarmarki, blaszane zegarki, pierzaste koguciki, baloniki na druciku, motyle drewniane, koniki bujane. No któż z nas nie lubił odpustu, jak był mały? Jarmarku, wszystko kolorowe, świecące, cukierkowe, landrynkowe. No dzieci uwielbiają takie rzeczy, szczególnie małe. I jest pewne podobieństwo, jak wchodzimy na tak zwaną ścieżkę rozwoju duchowego. Taki odpust duchowy, taki jarmark duchowy, ceremonia tu, żaba tam, wahadełko, <laughs> kryształ, e, okadzanie. Takie dziecięce, takie bajkowe, takie magiczne i egzotyczne. I to jest takie ucieczkowe od tego, co w nas ludzkie, od naszych trudnych emocji, trudnych przeżyć, trudnych myśli, niewygody w ciele. Nie zrobi tego za nas ani wahadełko, ani kryształ, ani karty, ani okadzanie, ani guru. Dziękuję.